Witam moi drodzy, przychodzę dzisiaj z kolejnym rozkładem dla Was. Wybieramy w takim razie od razu karty, które będą dzisiaj naszymi reprezentantami. Kryształy, warsztaty i seminaria oraz mistrzowie duchowi. Dzisiaj będziemy się posiłkować tą talią, która jest przez wielu z Was lubiana. Oczywiście ładna talia, bardzo ładna kolorystyka, więc też jest to jedna z moich bardziej ulubionych talii. Moi drodzy, jeszcze możecie, chciałam powiedzieć mogą, jeszcze możecie, moi drodzy, zamawiać promocyjne 4 pytania za 99 zł. Jeżeli ktoś ma ochotę, to serdecznie zapraszam do kontaktu Oliana 777@wp.pl, czyli jeszcze można powiedzieć, że czytania promocyjne przez chwilę obowiązują. Moi drodzy, wszystkie pytania możecie zadawać oprócz pytań o zdrowie, bo na zdrowie kart nie kładę, ale to na pewno wiecie. No i co? I jeszcze, jeżeli masz ochotę, to zawsze pod filmem jest link do strony, gdzie możesz mi po prostu postawić kawę, jeżeli masz ochotę. Będzie mi bardzo miło. Dobrze, moi drodzy, wybieramy. Wybierzcie jedną z tych kart, które widzicie przed oczami. No dobrze, zaczynamy od jedynki. Kryształy wybraliście. Trzy karty wyboru. Macie nie trzy karty wyboru, tylko trzy karty do każdej opcji. Król Ziemi, ósemka wody oraz sprawiedliwość. To jest właśnie zestaw kart dla Was, dla jedynki dzisiaj. I patrzymy, jakie tutaj informacje chcą się przebić do Was, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień. Dwie fajne rzeczy, które do Was idą. Obfitość finansowa i jakaś sprawa sądowa, urzędowo-sądowa, która będzie rozpatrzona na Wasz plus. Czyli może to jedno wynikać z drugiego, jeżeli są tu sprawy gdzieś tam urzędowo-sądowe związane z pieniędzmi, no to wtedy mamy dwa wątki w jednym. Natomiast rzeczywiście i jakaś obfitość finansowa idzie i wygrana sprawa sądowo-urzędowa. Znaczy albo urzędowa, albo sądowa, bo to już musimy też rozgraniczyć. Są takie i takie. Ale wiecie co? Jeżeli chodzi o tą obfitość finansową w tym Królu Ziemi, to tutaj może być tak, że po prostu jest to też związane z nowymi możliwościami, które staną Ci na drodze, jeżeli chodzi o sferę zawodową.
Bo to mogą być pieniądze same w sobie, ale to też może być tak, że przychodzą pewnego rodzaju do Was, moi drodzy, możliwości i okazje, które no, przychodzą do Was, tak? Jeżeli przychodzą okazje, możliwości do danej osoby, to nie ma opcji, żeby one do tej osoby nie były dopasowane, bo tylko i wyłącznie te szanse i okazje są dla Ciebie. Inna osoba dostanie jeszcze inne szanse i okazje. Czyli wiecie, szanse i okazje, które dostajemy, zawsze są dopasowane do konkretnego człowieka. I albo ten człowiek z tego skorzysta, albo nie. No to wiecie, tutaj to już tak naprawdę różnie może być. Niektórzy ludzie świadomie nie korzystają z okazji, a inni ludzie tak naprawdę nie zauważają okazji. Więc też to są jak gdyby różne możliwości. Ale tutaj jest szansa na rzeczywiście możliwości i szanse finansowe, jak również i ogólnie, tak jak powiedziałam, obfitość finansowa. Chciałam powiedzieć możliwości i szanse zawodowe, ale ogólnie powiedziałabym obfitość finansowa, czyli gdzieś tam może być większy pieniądz po prostu. Może iść do Ciebie większy pieniądz. Jest też powiedziane, moi drodzy, że znaczy ogólnie możecie mieć też dobre pomysły biznesowe, nie będę ukrywała, ale to nie biznesowe nazwałam, ale to równie dobrze, jak nie masz własnego biznesu, też możesz mieć bardzo fajne pomysły finansowe, chociażby w co ulokować pieniądze, co kupić. To też są takie rzeczy. Gdzie zainwestować, czy kupujesz, nie wiem, jakiś nowy wypoczynkowy komplet, czy nie. To też są tego typu rzeczy. Ale również mogą być dobre możliwości, dobre pomysły biznesowe, czy już tak stricte pod przedsiębiorców. Natomiast to wygląda fajnie. To naprawdę wygląda fajnie. Moi drodzy, mamy też tą kartę, już jak powiedziałam o tych wątkach urzędowo-sądowych, to ja jeszcze, że tak powiem, troszkę przeciągnę, bo owszem, tutaj mogą być udane sprawy urzędowo-sądowe, łącznie z rozwodami, z jakimiś tam podziałami, niepodziałami, no wszystko, co wchodzi w skład urzędowo-sądowych kwestii, prawda? Natomiast sprawiedliwość, jak wiemy na kanałach ezoterycznych, że karta sprawiedliwości to też jest karta karmiczna, czyli wtedy chodziłoby o zwroty karmiczne, które również będą dla Ciebie pozytywne. Dlaczego będą dla Ciebie pozytywne? Dlatego, że jest to pokazane w obrębie rzeczy, które będą dla Ciebie na plus, tak jak powiedziałam. I wtedy dostajesz pozytywny zwrot karmiczny. Jaki, to mnie nie pytajcie, bo jak wiecie, każdy dostanie inny. To są odrębne historie, odrębne karmy i tutaj nie wchodzimy w jakieś szczegóły, bo nawet się nie da. Ale najważniejsze, że masz pozytywny zwrot karmiczny. To jest najważniejsze. Więc nie ma się czego bać, bo Ty rzeczywiście masz pozytywny zwrot karmiczny. Dobrze, co tu jest jeszcze do powiedzenia? Do powiedzenia też jest to, moi drodzy, że No trzeba będzie o coś zawalczyć. I ja już abstrahując od tych spraw urzędowo-sądowych, no bo tam jest gdzieś tam wpisana walka, prawda? Szczególnie w sprawy sądowe. Ale tutaj chodzi o to, że trzeba będzie o coś w swoim życiu zawalczyć. I niekoniecznie chodzi o walkę z drugim człowiekiem. Być może po prostu trzeba będzie o coś ważnego dla ciebie w swoim własnym życiu zawalczyć. To też tak może być, bo my musimy to rozumieć w taki sposób też bardziej szeroki, szerszy, dlatego że tutaj może być właśnie mowa o tym, że powinieneś o coś zawalczyć w swoim życiu. O coś, co jest dla ciebie dobre, o coś, co jest dla ciebie ważne, albo o coś, co ci się należy. Też tak może być. Oczywiście wiecie, no w pozytywnym słowa znaczeniu, tak? Jest też powiedziane, moi drodzy, że no jest tutaj, wiecie, to jest ósemka wody. Macie też kartę ósemki wody. Karta ósemki wody jest rozwojem duchowym, samym w sobie, tak? Tylko że jeżeli pokazuje nam się ósemka wody, to znaczy, że ten rozwój duchowy u nas w życiu był zainicjowany wcześniejszymi jakimiś trudnymi sytuacjami w naszym życiu. No bo wiecie, na ścieżce rozwoju duchowego możemy się z różnych powodów znaleźć, ale zazwyczaj znajdujemy się po ciężkich sytuacjach, gdzie tak jak Wam zawsze mówię, szukamy pewnych odpowiedzi i nie jest nam tych odpowiedzi, nie jest nam te odpowiedzi łatwo znaleźć w każdej innej sferze, prawda? Na takim typowo, powiedziałabym, ziemskim poziomie. Więc wtedy idziemy w tą duchowość, wtedy gdzieś tam ta energia nas przybliża do tego rozwoju duchowego, bo my potrzebujemy tej odpowiedzi, tak? My potrzebujemy tej odpowiedzi. Też niektórzy wchodzą na ścieżkę rozwoju duchowego, dlatego że ktoś ich do tego też może zainspirować, już tak to powiedzmy, zmotywować, zainspirować. Ale w głównej mierze na ścieżce rozwoju duchowego znajdujemy się wtedy, kiedy jesteśmy po trudnych przeżyciach. Jeżeli jesteśmy po trudnych przeżyciach, to wtedy uruchamia się w nas tak zwany wewnętrzny analizator. Czyli rozkładamy temat na czynniki pierwsze, szukamy, zastanawiamy się, analizujemy, przepracowujemy to w sobie. Więc też na takiej drodze jak najbardziej tutaj ten rozwój duchowy w Twoim życiu może zaistnieć. I sobie tak przypomnijcie, jeżeli oczywiście się rozwijacie duchowo, tak? Bo na kanale nie wszyscy się rozwijają duchowo i nie wszyscy muszą, to jest wolna wola. Ale przypomnijcie sobie, po jakich wydarzeniach w Waszym życiu rozpoczął się Wasz rozwój duchowy. Co się takiego zadziało? Jakie miałeś przemyślenia? Co Cię do tej drogi, do tej ścieżki przybliżyło? Co to było?
No, warto nieraz sobie w taki sposób gdzieś tam połączyć kropki, prawda? Więc na pewno jakieś odpowiedzi były przez Ciebie szukane. Szukałeś czegoś, dlatego wszedłeś na ścieżkę rozwoju duchowego. Jakieś odpowiedzi, czegoś Ci brakowało, tak? No ale ja Wam zawsze mówię, osoba, która się ma rozwijać duchowo, będzie się rozwijała duchowo. Ta ścieżka gdzieś tam w pewnym momencie życia przed nią stanie. Natomiast jeżeli Ty masz się nie rozwijać duchowo, bo nie musisz, nie ma takiego obowiązku, to nie będziesz się rozwijał. Wiecie, no każdy, wolna wola tak zwana, prawda? Dobrze, co tu jest jeszcze do powiedzenia? Do powiedzenia też jest to, moi drodzy, że nie wiem czemu, ale pokazuje mi się coś takiego, że w jedynce są osoby czynu. Może Wy to zrozumiecie, te słowa. Tak jakby jedynkę, wśród Was, nie wszyscy, bo to nie do wszystkich będzie rezonowało, ale tak jakby tutaj były osoby czynu, czyli w jaki sposób ja to rozumiem, że Wy jeszcze w życiu możecie osiągnąć duże rzeczy albo rzeczy większe niż dotychczas, bo to też może być, wiecie, schodkowanie i oczywiście jak gdyby obliczane też z punktu wyjścia, jakim jesteś, tak? Czyli punkt startowy każdy ma inny w życiu. Ale rzeczywiście tu są osoby czynu, czyli Ty w życiu jeszcze możesz osiągnąć coś wielkiego albo większego niż masz dotychczas. To też taka motywacja w tych słowach. Oczywiście to nie miało być motywacją, ale miało być po prostu powiedzeniem tego, co tu jest przedstawione, ale wyszła nam jakby nie było motywacja na koniec. Dobrze, moi drodzy, to już jedyneczka za nami, idziemy do dwójki. Dwójka to są warsztaty i seminaria. Gwiazda, świat i rycerz ognia. No, rzeczy mocno przeznaczeniowe tutaj wchodzą. Macie kartę gwiazdy, już od razu Was wprowadza w rozkład, od razu pokazuje, co tutaj, że tak powiem, jest najważniejsze w tym rozkładzie. Są to rzeczy przeznaczeniowe, tylko mocno przeznaczeniowe. Wiecie, o co chodzi. Czyli tutaj już jak gdyby los bierze sprawy w swoje ręce i wchodzą w Twoje życie rzeczy, które mają wejść. I wiecie, no, jeżeli coś ma wejść do Twojego życia, no to nie za bardzo masz w tym momencie na to wpływ. Ty masz wpływ na to, jak na to zareagujesz, co z tym zrobisz. Ale pewne zdarzenia, sytuacje, okoliczności muszą, znaczy bardziej zdarzenia, sytuacje, takie bardziej konkretne niż okoliczności, ale muszą się zadziać w naszym życiu, a my Od nas zależy, jak my na nie po prostu zareagujemy. Bo to, jak zareagujesz na daną sytuację w życiu, czy trudną, czy nietrudną, bo to jest mało istotne, na każdą, zależy od Ciebie, od Twojej reakcji, od Twoich emocji, od tego, jak się ustosunkujesz do tego, co Ciebie po prostu spotyka. Taka prawda. Moi drodzy, co tu jest jeszcze do powiedzenia? Do powiedzenia też jest to, że jakiś dobry czas do Was idzie. Można powiedzieć, że dobra passa, dobra aura, dobry czas. Możemy sobie tak jeszcze mnożyć, mnożyć, mnożyć nazewnictwo, ale wygląda to bardzo dobrze i nie będę ukrywała, że niektórzy z Was też mogą to poczuć, jeżeli chodzi o poziom sił witalnych, bo jeżeli fajna energia do Twojego życia wchodzi, to wyczujecie to na poziomie witalności. To zawsze jest odczuwane. Nie ma w ogóle innej opcji. Więc może się nagle zwiększyć energia życiowa, czyli witalna. Może nagle Ci się chcieć bardziej. Może też tak być, moi drodzy, że nagle będziesz więcej działał, tworzył, robił. No to jest energia witalności. Energia właśnie, która jest pokazana w karcie gwiazdy dla Ciebie. Moi drodzy, co tu jest jeszcze do przedstawienia? Niektórzy będą się przeprowadzać, a niektórzy będą się przemieszczać. I generalnie powiem Wam jedno, nie wygląda to źle, dlatego że albo jakaś przeprowadzka, albo jakieś przemieszczanie się znowu jest przeznaczeniowe. Czyli nawet jeżeli Ty zmieniasz miejsce zamieszkania, to znaczy, że Ty masz się znaleźć w danym momencie życia w innym miejscu. Wiecie, jeżeli Ty masz być gdzie indziej, bo tam na Ciebie czeka coś, co masz, z czym masz się zmierzyć, chciałam powiedzieć, moi drodzy, z czym masz się zmierzyć z poziomu Twojej linii przeznaczenia, to los już nie martwcie się, on sobie poradzi, żebyście się tam znaleźli. Różnymi sposobami. Ale tutaj rzeczywiście osoby, które się przeprowadzają, mają się przeprowadzić. Taka prawda. I w tym nowym miejscu, do którego się przeprowadzasz, ty masz po prostu być. Ty masz tam się znaleźć. I w taki sposób jest to pokazane, bo to jest mocno przeznaczeniowa rzecz. Też jest powiedziane, moi drodzy, że jakaś podróż też może być przeznaczeniowa. I przy tej podróży pokazane są informacje na temat tego, że ta podróż w jakiś sposób Cię wzbogaci, ubogaci. Ale w jaki to nie wiem, to mogą być, wiecie, też jakieś wewnętrzne mądrości, które przywieziesz z tej podróży. To też tak może być. Ale może być też tak, że po prostu zainspiruje Cię ta podróż czymś, albo coś tam znajdziesz, nawet takiego normalnego. Może nawet i kamyk na plaży. Nie no, żartuję, moi drodzy, ale Generalnie może być coś takiego, znaczy nie, że może być coś takiego, tylko że przy tej podróży pokazuje się duża inspiracja i tak jakbyś coś cennego z tej podróży po prostu przywiózł. W taki sposób jest to pokazane. Ale to też jest przeznaczeniowe, czyli zarówno przeprowadzka, jak i podróż, przemieszczanie się jest stricte przeznaczeniowe u Was. Dobrze, co tu jest jeszcze do powiedzenia? Do powiedzenia też jest to, że no rozwija się Wasza świadomość, jeżeli chodzi o poziom duchowy. No mówię pewnie do, znaczy nie, chciałam powiedzieć, mówię pewnie do osób, które się rozwijają duchowo. Nie, nie powinnam tak mówić. Dlatego, że dużo osób rozwija się duchowo, a nawet o tym nie wie. Czyli generalnie jedni bardzo świadomie przechodzą przez proces duchowy, a inni tak naprawdę nie wiedzą o tym nawet, albo do pewnego momentu nie wiedzą, że się rozwijają duchowo, bo przechodzą pewne sytuacje, pewne zdarzenia, które związane są z rozwojem duchowym, ale tak tego nie interpretują. Więc zarówno ktoś, kto wie, że jest na ścieżce duchowej, rozwoju duchowego, jak i ten, który nie jest na ścieżce rozwoju duchowego, jeden drugi może się rozwijać. Tak samo. Natomiast tutaj chodzi o to, że poszerza się świadomość duchowa, czyli to raczej z większym jak gdyby naciskiem na osoby, które się rozwijają duchowo, tak? Poszerza się świadomość duchowa, bardzo mocno jest to pokazane. Dobrze, co tu jeszcze jest do powiedzenia dla Was? Jest też powiedziane, moi drodzy, że... A, bo wiecie, co tu jest jeszcze powiedziane? Że niektórzy z Was ugrzęzli w jakimś starym cyklu i te sprawy przeznaczeniowe, które będą w Twoje życie teraz wchodziły, muszą wejść, żebyś Ty z tego cyklu był wypchnięty, w cudzysłowie. Więc widzicie, no to co mówię, jeżeli masz być w innym miejscu, to Cię energia naprawdę wypchnie w taki, a nie inny sposób. Więc tutaj jak gdyby ktoś za bardzo się zasiedział w starym cyklu i nie mógłby z niego wyjść, no bo jeżeli jest już interwencja losu, przeznaczenia, losu bardziej teraz, no to znaczy, że tutaj już los musiał ingerować, że Ty mógłbyś z tego cyklu mieć problemy, żeby wyjść, albo w ogóle byś nie wyszedł i byś tak powtarzał, powtarzał, powtarzał kolejny rok. Wiecie, o co chodzi. To tutaj też jest mocno związany ten wątek z tym, co powiedziałam. Co tu jest jeszcze do powiedzenia? No rycerza ognia macie. Więc moi drodzy, generalnie powiem tak. Na pewno w najbliższym czasie nie powinniście się nudzić, ale odczuwam, że raczej od lutego niż ten styczeń już, dlatego że dużo będzie do robienia, dużo będzie do załatwiania, dużo będzie do działania w tym rycerzu ognia, tak? Czyli generalnie trzeba będzie się poddać dynamice zdarzeń i sytuacji, które gdzieś tam na waszej drodze będą stawały. Też jest powiedziane, że No może być coś romantycznego, no jednak to jest rycerz ognia. Tylko pamiętajcie o tym, że ten rycerz ognia tak jak szybko wszedł w wasze życie, tak szybko może wyjść. No musimy to powiedzieć, każdy zna dynamikę ognia, tak, trygonu ognia. Trygon ognia, rycerz ognia w tym tutaj wypadku nie lubi się gdzieś tam, wiecie, nie lubi się gdzieś tam wiązać, nie lubi się gdzieś tam deklarować. To nie jest w jego naturze, to jest ogień. Ogień tak naprawdę dzisiaj jest tu, jutro może być tam. Więc generalnie powiem tak, tak jak szybko zapłonął, tak szybko może zgasnąć ten ogień. Ale powiem Wam tak, ten rycerz ognia generalnie przynosi możliwości randki, możliwości też jakichś tam flirtów, nie flirtów, spotkania kogoś, nie spotkania. No bo to jest taka energia, taka początkowa, taka wstępna. A czy coś z tego będzie? No zawsze może coś być, ale na razie tego nie wiemy. Dużo zależy od Ciebie, od tego człowieka, czy coś z tego będzie, czy nie. Natomiast potencjał na poznanie się, na spotkanie się jest pokazany w Rycerzu Ognia, tak? Też jest powiedziane, moi drodzy, że nie zagub się w szybkiej dynamice życia, która będzie właśnie. Szczególnie luty, marzec jakoś czuję. Tu będzie dużo rzeczy do załatwienia. Tu będzie dużo rzeczy, którymi będziesz musiał się zająć. I tu jest powiedziane, żebyś się w tym nie zagubił, że w momencie, kiedy wejdzie dużo rzeczy do zrobienia intensywnych w Twoim życiu, to sobie po prostu to zaplanuj. To gdzieś tam miej nad tym kontrolę. W taki sposób jest to pokazane. Dobrze, moi drodzy, idziemy do ostatniej grupy, to już jest trójka, czyli jakie Wy macie tutaj wybory? Mistrzowie duchowi. Piątka wody, paź wody i dwójka powietrza. Zobaczymy, jaka historia nam się utworzyła z tych kart dla Was. Może coś fajnego, może nie. Zobaczymy. Ktoś uważa, że jakiś związek jest spisany na straty, a wcale tak nie musi być. Czyli ktoś może się za szybko poddać, ktoś może za szybko odrzucić jakąś osobę, czy tam decyzję podjąć o rozstaniu, a tu jest powiedziane, że możesz przedwcześnie podjąć złą decyzję albo po prostu no, zrobić jakiś tam błąd, tak? Tylko wiecie, ja nie mówię dla wszystkich, to też miejcie swoje rozumy i znacie swoje sytuacje prywatne. To jest czytanie ogólne, przypominam.
Może z Tobą rezonować, ale nie musi. Natomiast, moi drodzy, tak, to co powiedziałam, to powiedziałam. Teraz idziemy dalej. Może się pojawić jakaś nowa osoba w Waszym życiu i to w dość krótkim czasie od rozstania z kimś innym, albo od zakończenia emocji, a to było ostatnio podobne, albo od zamknięcia w swojej głowie rozdziału w związku z kimś innym, bo to też musimy tak rozumieć, tak? Albo to jest na poziomie mentalu, na poziomie głowy, albo to jest stricte takie życiowe, że gdzieś tam niedawno z kimś zerwałeś i szybko poznasz nową osobę. Wiecie, no nieraz nie do końca jest dobrze wchodzić w nowe, znaczy nigdy nie jest dobrze wchodzić szybko w nowe relacje, bo nie zdążysz przepracować pewnych kwestii, ale tutaj jest poznanie osoby, to nie znaczy, że od razu związek będzie. Po prostu poznanie osoby. A kiedy ten związek się tam wyklaruje i czy się wyklaruje, no to później będzie wiadomo, tak? Ale wiecie co, generalnie pokazane jest to, że no może być poznanie tej osoby, tak jak mówię. I to może być ta osoba, która rzeczywiście fajnie będzie do Ciebie dopasowana. Ale to nie dla wszystkich, powtarzam, żebyście tutaj sobie nie robili nadziei, bo później wiecie, różnie może być. Dobrze, co tu jest jeszcze do powiedzenia? Powiedziane też jest to, moi drodzy, że nie zostawiajcie rzeczy, które musicie załatwić na później. Bo może być taka sytuacja, że Ty wiesz, że musisz coś załatwić, będziesz wiedział, że musisz coś załatwić, czyli jakaś rzecz ma dany termin, ale Ty nie będziesz tego robił. Ale Ty tutaj jesteś pokazany jako osoba, która gdzieś tam może to odkładać na później, może to przesuwać, może to gdzieś tam nawet i może bagatelizować, a nie powinna przez te przesuwanie. W taki sposób jest pokazane. Więc jeżeli macie wszelkiego rodzaju zobowiązania albo rzeczy ważne, które trzeba załatwić, no bo niektóre trzeba, czy się chce, czy się nie chce, czy się lubi, czy się nie lubi, to tutaj po prostu postawcie na to, żeby wszystko było no w tym terminie, w jakim ma być, żeby tu nie były przesuwane rzeczy, tak? Bo przesunięcie rzeczy wyjdzie Wam po prostu bokiem, taka prawda. Rzeczy, które trzeba załatwić na już, albo w jakimś tam krótkim terminie. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Jest też, moi drodzy, tutaj pokazane, że z jakąś osobą może Ci się rozjechać relacja, znaczy inaczej. Z jakąś osobą może być Ci już nie po drodze.
I tu jest powiedziane, że wbrew pozorom może to przynieść Ci jakieś, powiedziałabym, korzyści. Czyli jeżeli ktoś już nie jest dla nas w danym etapie życia, na danym etapie życia, to gdzieś tam też jest z tego naszego życia w różnych okolicznościach i zdarzeniach zabierany. Nie mówię o śmierci, że zabierany, tylko po prostu gdzieś tam pewne relacje mogą się kończyć, dlatego że ktoś ma iść w jedną stronę, ktoś ma iść w drugą stronę. Pamiętajmy o tym, że my wszyscy mamy tak naprawdę różne lekcje do przepracowania w tym życiu, to raz, i różne drogi, którymi idziemy. I nieraz z jedną osobą masz drogę, która będzie kompatybilna, będzie wspólna do pewnego momentu w życiu, a później już jest rozgałęzienie. I to jest normalne. Więc jest takie stwierdzenie, żeby się nie przywiązywać za bardzo do ludzi. Pewna mądrość może w tym jest, ale z drugiej strony, gdybyśmy się nie przywiązywali, gdyby nie było tego przywiązania do ludzi, to też nie tworzylibyśmy takich głębokich i wartościowych relacji. Taka prawda. Więc w różny sposób to możemy rozumieć, tak? To zdanie, które powiedziałam. Natomiast rzeczywiście tak w życiu jest, że jeżeli ktoś już nie jest jak gdyby, jeżeli ktoś już nie jest dla ciebie, to nie będzie dla ciebie. To sytuacja, okoliczność gdzieś tam odsunie tego człowieka od twojego życia albo ciebie z jego życia. I tutaj takie coś jest właśnie pokazane. Jakaś relacja, jakaś znajomość może się powoli, bo powoli, ale rozsuwać energetycznie, tak to powiedzmy, a w pewnym momencie dojdzie do naturalnego po prostu zaniechania tej relacji. Dobrze, co tu jest jeszcze do powiedzenia? Do powiedzenia, moi drodzy, też jest to, że jakieś fajne spotkanie Was czeka, ale raczej nie w kontekście randki, tylko mam wrażenie, że tutaj jest jakieś spotkanie towarzyskie, tak? Albo ze znajomymi, albo z osobami, które są gdzieś tam dla Was ważne. Ale rzeczywiście fajne spotkanie. Nie wiem czemu, ale przy tym spotkaniu pokazuje mi się duże wsparcie i doładowanie energetyczne, czyli wiecie, o co chodzi. Jeżeli Wy się spotykacie z osobami, które lubicie i które są pozytywne, jeżeli Wy się spotykacie z osobami, które lubicie i które są pozytywne, no to tak naprawdę jesteś doładowany energetycznie przez te osoby, czy tego chcesz, czy nie. I one przez Ciebie też. Ale rzeczywiście tutaj jest też jakiś aspekt wsparcia na tym spotkaniu. Nie wiem, czy Wy będziecie kogoś wspierać, czy ktoś będzie Was wspierał.
Ale no fajne spotkanie w każdym bądź razie. Tylko nie romantyczne, jakieś zupełnie inne. Towarzyskie, no na pewno. Dobrze, co tu jest jeszcze do powiedzenia? Do powiedzenia też jest to, że nie zauważacie, niektórzy oczywiście, nie zauważacie jakiejś iluzji w swoim życiu. Czyli może być, nie mówię, że cały temat jest iluzją, że cały rozdział Twojego życia bądź sfera jest iluzją, ale może być tak, że masz jakieś na przykład iluzoryczne podejście do pewnego tematu, iluzoryczny obraz czegoś albo element iluzoryczny, który gdzieś tam jest w Twoim patrzeniu na pewne sytuacje. Tu jest powiedziane, że postaraj się wyłapać jakąś iluzję w swoim życiu. I albo jakiś temat jest iluzją, albo jakieś małe elementy, czyli w pewnej tylko części procentowej możesz patrzeć iluzorycznie na pewne rzeczy. No, warto wychodzić z iluzji zawsze, moi drodzy, bo uważam, że to jest bardzo niebezpieczny stan, jeżeli ludzie w iluzji są latami, tak? A później, prędzej czy później i tak z tej iluzji wyjdziesz. Czy ty wyjdziesz, czy po prostu będziesz zmuszony wyjść. No i później może być trudno, tak? Więc starajcie się wyłapywać wszelkiego rodzaju iluzje w swoim życiu. Jeżeli macie pewne przypuszczenia, to starajcie się naprawdę przemyśleć temat, bo iluzja może ci nawet skrzywić obraz pewnych rzeczy na lata. Taka prawda, jeżeli pozwolisz sobie w niej zostać. Dobrze, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle. Jeżeli filmik się podobał, to prosiłabym o łapki w górę bądź komentarze. No i co? Jeszcze możecie zamawiać te 4 pytania za 99 zł. Oliana 777 @wp.pl. To jest mój adres do korespondencji. Moi drodzy, możecie też zostawiać przykłady filmów, tytułów filmów, jakie chcecie na kanale usłyszeć, no ale to zawsze było, tak? Zawsze było, ale teraz przypominam, bo jeżeli ktoś chce rzeczywiście jakiś temat usłyszeć, no to może warto by było w komentarzu zostawić taką informację albo przesłać mi na maila, tak? Niektórzy z Was piszą na maile i też to rozumiem, bo nie każdy chce z różnych względów komentarz pod filmem po prostu zostawiać, wiadomo. Dobrze, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle. Pozdrawiam, Oliana.